Po tym, jak usiadł z kolegą w klasie, gdy była wolna chwila, Artur zapytał, dlaczego jesteś taki smutny, Rysiak, czy coś się stało? Chłopak spojrzał na niego pustym wzrokiem i powiedział, nic. Kłopoty rodzinne, dowiedziałem się, że ojciec od lat mnie okłamuje. Zgadzam się, że odkrycie jest raczej nieprzyjemne. Artur odłożył plecak na bok i odpowiedział, nie osądzaj zbyt pochopnie swojego ojca, może nie miał innego wyboru, a może zrobił to, nie chcąc cię skrzywdzić. Trudno ocenić, czy postąpił słusznie, czy nie, trzeba najpierw poznać wszystkie okoliczności i powody, a potem wyciągać wnioski. Rysiak wyciągnął z kieszeni zdjęcie z dzieciństwa, na którym ojciec odprowadza go do pierwszej klasy i mruknął z pretensją, no proszę, okłamuje mnie od tamtych lat, a nie dopiero teraz. I chcę zrozumieć, dlaczego tata to zrobił? Reszta uczniów zaczęła wchodzić do klasy i rozmowa musiała zostać przerwana. Dopiero 3 godziny później, po zakończeniu wykładu, kontynuowali rozmowę, choć w pobliskiej kawiarni, gdzie lubili chodzić na filiżankę pysznej kawy. Usiedli przy stoliku i kontynuowali rozmowę. Wiesz, Arturze, że nie mam matki i byłem wychowywany tylko przez ojca i babcię. Zacząłem zadawać pytania o matkę dość wcześnie, widziałem, że wszyscy moi rówieśnicy mieli matkę, a ja nie. Kiedy byłem mały, ojciec powiedział mi, że moja mama jest bardzo chora i nie ma jej już z nami. Nie bardzo wiedziałem, o czym mówi, ale przynajmniej było to jakieś wyjaśnienie. Im byłem starszy, tym bardziej nalegałem i zastanawiałem się, dlaczego nigdy nie byliśmy na grobie mojej matki. Tata znów zaczął zaprzeczać, ale potem wyznał, co się naprawdę stało. Okazało się, że mama porzuciła mnie i tatę, tak po prostu, po cichu spakowała się i wyjechała. Oczywiście uwierzyłam jej, jak mogłabym nie uwierzyć? W końcu ojciec był moim autorytetem, a ja nie miałam nawet najmniejszych wątpliwości. I tak żyłem z urazą do matki. Czasami nachodziła mnie myśl, żeby ją odnaleźć, ale ojciec zawsze zadawał tylko jedno pytanie, dlaczego tego chcesz, synu? No właśnie, dlaczego? Niedawno w naszym domu odbyło się spotkanie rodzinne. Nie spotykamy się zbyt często, tylko kilka razy w roku. Kuzyn mojego taty, będąc dość pijany, wziął mnie na bok i zaczął mówić coś o tym, że nie znam całej prawdy i że moja mama zaginęła z jakiegoś powodu. Okazało się, że mój ojciec był łajdakiem i traktował ją jak świnię, a moja matka była złotą osobą. Próbowałem zapytać go o coś więcej, ale to było wszystko, czego mogłem się dowiedzieć. Artur podniósł filiżankę kawy, którą właśnie mu przyniósł. Masz, zwilż gardło, chrypniesz. I co z tego wynika? Dostałeś jakieś informacje od krewnego i nic konkretnego, a teraz myślisz, że ojciec cię oszukał? Słuchaj, Rysiak, wszystko jest zapisane w kamieniu, to pewnie tylko pijackie bzdury i plotki, nic więcej.
Jak ty w ogóle możesz w to wierzyć? Rysiak chciał mu zaprzeczyć, ale Artur go powstrzymał. Nie, czekaj, jeszcze nie skończyłem mówić. Twój ojciec jest bardzo szanowanym człowiekiem. Nie wiesz, ile wysiłku i środków wkłada w twoje życie? Nie wiem, dlaczego nagle zdecydowałeś się uwierzyć temu krewnemu, który może po prostu poczuł się czymś urażony i postanowił w ten sposób sprawić przykrość twojemu ojcu. Rysiak zastanawiał się, może Artur ma rację i podejrzewam ojca o oszustwo bez powodu. Nagle zadzwonił telefon i jego rozmyślania musiały zostać przerwane. Tak, cześć Monika, jasne, spotkajmy się w starym miejscu. Patrząc na jego dziarską twarz, Artur zapytał chytrze, czy to ta sama dziewczyna, którą poznałeś tydzień temu? Ale z ciebie chytrus, Rysiak, powinieneś chociaż przedstawić jej swojego najlepszego przyjaciela. Jednak napotykając jego nieufne spojrzenie, dodał, daj spokój, to nie tak, że zamierzam ci ją ukraść, po prostu fajniej byłoby się z nią umówić. Kiwnąwszy głową, Rysiak odpowiedział, może innym razem, na pewno nie dzisiaj. Artur kontynuował, a co z twoim ojcem? Czy wie, że spotykasz się z tą dziewczyną? Ryszard skrzywił się, jeszcze nie, ale na pewno mu powiem. Poza tym spotykamy się dopiero od tygodnia. A teraz, dopóki ta sytuacja się nie wyjaśni, nie chcę mu nic mówić. Artur dokończył kawę i powiedział, dobra stary, muszę wracać do domu, jeśli przyjdzie ci do głowy zaprosić go do swojego towarzystwa, zadzwoń do mnie. Rysiak machnięciem ręki zamówił kolejną filiżankę kawy i dwa ciastka. Teraz mógł się zastanowić, jak postąpić. Czy ojciec oszukiwał go przez te wszystkie lata? Ślepo wierzył, że matka porzuciła go i wyjechała w nieznanym kierunku. Ciekawe było to, że przez cały ten czas nikt z jego bliskiego otoczenia nawet nie próbował polemizować z tą wersją. Teraz, gdy jest już dorosły, nagle pojawia się krewny i zaczyna z nim rozmawiać. Nadal jednak nie przeprowadzili dokładnej rozmowy. Ale to, czego się dowiedział, wywołało burzę wątpliwości w jego duszy. Myśląc o tym, jak mógłby dotrzeć do prawdy, Rysiak przypomniał sobie o swojej babci. W końcu zawsze traktowała go przychylnie i raczej nie odmówiłaby szczerej rozmowy. Przede wszystkim jednak randki z Moniką, tym bardziej, że byli już umówieni na spotkanie. Po zamówieniu taksówki, 20 minut później był już w miejskim parku. To właśnie tutaj spędzali większość wolnego czasu. Wkrótce zjawiła się sama dziewczyna, która podbiła jego serce. Babkat podziwiał jej pełen gracji, kobiecy chód, jaka ona piękna. To cudo, a nie dziewczyna, pomyślał Rysiak. Nieco zdyszana Monika usiadła na ławce. Cześć, kochanie. Wszystko w porządku?
Facet odpowiedział, tak, dlaczego pytasz? Dziewczyna uśmiechnęła się, nie wiem, wydawałeś mi się trochę zdenerwowany. O nieporozumieniu z ojcem celowo nie powiedział, bo sam nie bardzo wiedział, gdzie leży prawda, a nie było potrzeby, żeby Monika wiedziała o nieprzyjemnych rodzinnych tajemnicach. Obejmując ją ramionami, Rysiak kontynuował, powiedz, jak ci minął dzień? Co było ciekawego? A może ciągle tak samo, bez zmian? Monika odwzajemniła uśmiech, w naszym salonie kosmetycznym tylko klientki potrafią czymś zaskoczyć, jeśli to chciałaś usłyszeć. Babkat zmarszczył brwi, jakby czymś urażony, tak, nie można się z tym kłócić, zwłaszcza że klient ma zawsze rację. Przy okazji, dlaczego zdecydowałeś się tam pracować? Czy sam nie powiedziałeś, że masz wykształcenie pedagogiczne? Nauczyciele i wychowawcy są teraz poszukiwani, a te zawody są o wiele bardziej przydatne niż zwykły fryzjer. Monika przyjęła jego słowa ze szczyptą humoru, nie kłócę się. Ale wyobraź sobie, że masz włosy, które rosną aż do pięt. Jak byś się zachowała? Dokładnie, i tak byś do nas przyszła, bo włosy ci przeszkadzają. A tak poważnie, to kocham swoją pracę i traktuję ją jako sztukę i coś, czego ludzie naprawdę potrzebują. Podczas rozmowy Rysiak z trudem powstrzymywał się przed przypadkowym wygadaniem się ze swoich osobistych problemów. Ufał przecież Manys i uważał, że nie powinno być między nimi tajemnic. Wstali z ławki i poszli wzdłuż alejki. Gdy zobaczyli lodziarnię, Rysiak zaproponował, że kupią lody i przejdą się chwilę. Monika zgodziła się i za kilka minut delektowali się lodami czekoladowymi i obserwowali kaczki pływające po stawie. Nie było nic przyjemniejszego niż spędzanie czasu z osobą, którą uważało się za bratnią duszę w ciepły dzień. Mimo że dopiero niedawno zaczęli się spotykać, migocząca iskierka zdążyła już rozpalić ogień w ich sercach. Podczas gdy jedli lody, dwoje kochanków dotarło do bramy parku. Spoglądając na zegarek, Monika podekscytowana powiedziała, zupełnie zapomniałam, muszę natychmiast wracać do domu. Mamy dziś gości i musimy się pospieszyć, bo inaczej będą obrażeni, że nie ma mnie w domu. Możesz mnie odprowadzić na przystanek? Rysiak nie oponował, tym bardziej, że sam spieszył się w odwiedziny do kogoś innego. Postanowił udać się do babci, bo tylko ona mogła rzucić światło na rodzinną tajemnicę. A jeśli i ona nie mogła mu pomóc, Rysiak był zdecydowany pójść do wujka i za wszelką cenę wyciągnąć z niego prawdę. 10 minut później autobus przyjechał, a Monika, całując Rysiaka w policzek, weszła do salonu. Pomachała przez okno, usiadła na wolnym miejscu i autobus ruszył w dalszą drogę. Kupiwszy po drodze ulubione słodycze babci, Rysiak wszedł do środka i udał się na trzecie piętro.
Ostrożnie, by nie narobić hałasu, zapukał do drzwi. Po kilku sekundach usłyszał szuranie kapci, już idę. Już idę. Pani Beata, widząc wnuka w progu, lekko się speszyła, o, Rysiek. Nie spodziewałam się ciebie. Nie stój tak, chodź prosto do kuchni, napijemy się herbaty. Właśnie upiekłam ciasta. Siedząca przy stole naprzeciwko wnuka pani Beata zmrużyła jedno oko i zapytała ostrożnie, kochanie, jak się masz? Rzadko przychodzisz w odwiedziny w środku tygodnia. Wnuk nerwowo przeczesał dłonią włosy i odpowiedział, wiesz babciu, mam pytania, na które tata nie chce odpowiedzieć, albo udaje, że nic nie wie. Wzruszając ramionami, babcia powiedziała ostrożnie, to jak mam ci pomóc, skoro nawet Bogdan nie wie? Rysiak jakby spodziewał się takiej odpowiedzi, wiem, że w historii zniknięcia mojej matki jest coś więcej. A raczej opowiedział mi o tym brat ojca. Nie dowiedziałem się żadnych szczegółów, ale myślę, że masz mi coś do powiedzenia. I przestań wodzić własnego wnuka za nos. Pani Beata nawet się wzdrygnęła, jakby została przyłapana na gorącym uczynku. Tak, nie, Rysiak, ja prawie nic nie wiem, a Bogdan już ci chyba wszystko wyjaśnił. I to był zwrot akcji, który Rysiak przewidział, więc zaczął od drugiej strony, w takim razie sam spróbuję ją znaleźć, choćby nie wiem co. I jeśli będę miał szczęście, dowiem się całej prawdy. Podnosząc się z krzesła, jego babcia wyszła do swojego pokoju, a kiedy wróciła, położyła zdjęcie na stole przed nim, to wszystko, co zostało z twojej matki. Opuściła rodzinę, ale nie z własnej woli, Bogdan ją do tego zmusił. Wybacz, że tak długo milczałem, ale może teraz nie ma sensu ukrywać przeszłości. Rysiak dowiedział się ponadto, że jego ojciec na początku ich wspólnego życia był zwykłym robotnikiem. Dopiero później, z jej pomocą, zdobył koneksję i dobrą pozycję. Im więcej ojciec miał pieniędzy, tym gorzej traktował żonę. W ogóle nie mogli się dogadać, nie było dnia bez skandali i przekleństw. Cicha, skromna Ewa najwyraźniej nie była już szczęśliwa z ojcem. Ale on kochał cię całym sercem. W końcu, jak wyznała babcia, Ewa tak miała na imię matka Rysiaka przestała być pożądana przez ojca i ten po prostu wypędził ją z domu. Rozwód odbył się błyskawicznie, żona została bez pieniędzy i mieszkania, a co najgorsze bez syna. Skorumpowani sędziowie orzekli, że lepiej będzie ci z ojcem. Bogdan uzyskał nawet sądowy zakaz odwiedzin, a sam zagroził Iwi, że umieści ją w przytułku, jeśli spróbuje zobaczyć się z synem. Rysiak miał wtedy zaledwie 3 lata i oczywiście nic nie pamiętał. Ostrożnie schował zdjęcie i powiedział, przynajmniej teraz wiem, jak ma na imię i jak wygląda. Po wypiciu herbaty Rysiak podziękował babci za gościnę i wyszedł. Ponownie wyjął zdjęcie i pomyślał sobie, powinniśmy zaangażować Artura w poszukiwania, jest w tym dobry. Ale najpierw Rysiak postanowił szczerze porozmawiać z ojcem. W końcu okazało się, że krewny mówił prawdę, a jego własny ojciec naprawdę wszystko ukrywał.
W środku wszystko płonęło, myśli były skołatane, wydawało się, że tak znajomy, tak zrozumiały świat właśnie się zawalił, ojciec okazał się łajdakiem, a matka, którą całe życie uważał za zdrajczynię, okazała się nieszczęśliwą ofiarą. Rysiak postanowił przejść się do domu, aby trochę się uspokoić i oczyścić myśli. Przechodząc obok sklepu, zauważył starszą kobietę opartą o ścianę. Z trudem łapała powietrze i próbowała wołać przechodniów o pomoc, ale ból w klatce piersiowej uniemożliwiał jej to. Rysiak ledwo zdążył podnieść ją pod ramiona, o mój Boże! Pani, co się z panią dzieje? Tabletki, w torebce, w małej kieszonce z boku, jakimś cudem kobieta wydusiła z siebie. Chłopak szybko znalazł lekarstwo i podając jej pigułkę, pomógł jej usiąść na ławce. Proszę pani, pomogę pani. Nie spiesz się i złap oddech, nie masz w ogóle twarzy. Czy mam wezwać karetkę? Nie wygląda pani dobrze. Starsza kobieta potrząsnęła głową, nie ma potrzeby, synu, to minie. Dziękuję za pomoc, pojechałam w odwiedziny i spakowałam torbę pełną prezentów. Byłam oczywiście zmęczona, a teraz muszę zadbać o siebie. Synu, jeśli ci się nie spieszy, odprowadź mnie na chwilę do domu, a ja sama sobie poradzę. Biorąc od niej ciężkie torby, Rysiak powiedział, dobrze, ale na wszelki wypadek odprowadzę cię do wejścia. Swoją drogą, dlaczego nie zadzwoniłaś do rodziny, żeby się z tobą spotkali? Staruszka poklepała się po kieszeniach i ze smutkiem odpowiedziała, chętnie, ale pamięć mnie zawodzi, a telefon zostawiłam w domu. Chciał skorzystać z komórki, ale poprosiła go, żeby tego nie robił, nie, niech moja wizyta będzie niespodzianką. Kiwnąwszy głową, Rysiak wziął torbę i, podtrzymując staruszkę, poszedł ulicą. Po drodze prawie nie rozmawiali, tylko Rysiak co jakiś czas pytał, jak się czuje. Nagle staruszka zatrzymała się i spojrzała uważnie w oczy swojego wybawcy, myślisz o czymś ciężkim. Potrafię przejrzeć ludzi na wylot, prawda? Ty masz po prostu kamień na duszy. Rysiak nie od razu, ale jednak odpowiedział, masz rację, chcę odnaleźć matkę. 20 lat temu zaginęła i ojciec twierdzi, że nas zostawiła, ale ja mam co do tego poważne wątpliwości. Stara kobieta westchnęła, jeśli los tak zechce, na pewno się spotkacie, a kto wie, może nastąpi to całkiem niedługo. Staruszka wskazała na dom i powiedziała, no proszę, synu, a ty się martwiłeś, że nie jestem dość silna. Poszłabym na krańce ziemi dla dobra moich bliskich. Może wpadniesz, zrobiłeś dobry uczynek, pomogłeś emerytce, szkoda nie poczęstować cię herbatą? Rysiak zawahał się chwilę, ale po chwili zgodził się, dobrze, ale nie będę długo, czeka mnie spotkanie z ojcem.
Staruszka spojrzała na niego jeszcze raz i powiedziała: masz, napij się naszej pysznej herbaty, a za chwilę twoja dusza zazna spokoju. I nie będziesz już tak źle myślał o swoim ojcu, mogę ci to obiecać. Po wejściu na pierwsze piętro, staruszka zadzwoniła do drzwi i czekali na ich otwarcie. Gdy tylko drzwi się otworzyły, Rysiak był zaskoczony, stała przed nim Monika, a za nią kobieta, której rysy twarzy kogoś mu przypominały. Z trudem tłumiąc podniecenie, wyjął z kieszeni zdjęcie i omal nie stracił przytomności. Bez wątpienia była to kobieta ze zdjęcia. Co prawda była dużo młodsza, ale to zdecydowanie była ona. Nie mogąc opanować emocji, Rysiak rozpłakał się. Jedyna myśl, jaka kłębiła się w jego mózgu, brzmiała: nie może tak być, nie może tak być. Matka i syn wpatrywali się w siebie oszołomieni, nie mogąc odwrócić wzroku. Monika objęła twarz Rysiaka ramionami i podekscytowana zapytała, co ci jest? Jesteś biały jak prześcieradło. Wskazując na kobietę, powiedział, nie wierzę. Przykro mi, ale już się nie widzimy. Nie wiedząc, co się dzieje, Monika odwróciła się, mamo, skąd on cię zna? Kobieta wystąpiła do przodu i biorąc zdjęcie z jego rąk, odpowiedziała ze łzami w oczach, chyba los się postarał i przyprowadził go do mnie. To był mój mały synek. Rysiu, mój Boże, jak ty urosłeś, bełkotała podekscytowana Monika, ale jak to? I dlaczego nic mi o tym nie powiedziałeś? Do rozmowy wtrąciła się starsza pani, naprawdę, Ewa, co tu się dzieje? Ty znasz tego faceta, a my jesteśmy w totalnej niewiedzy? Chodź do mieszkania, na podejście nie ma co stać. Ryś, ledwo powłócząc nogami, przedostał się do kuchni i opadł na krzesło. Monika znów do niego podeszła, przepraszam, nie wiedziałam, że to się stanie, szczerze. Niczego przed tobą nie ukrywałam. Ewa nie jest moją matką, choć kocham ją jak własną. Nie jesteśmy bratem i siostrą. Siedziały w kuchni jeszcze przez długi czas, opowiadając sobie nawzajem, co im się przydarzyło podczas tych długich 20 lat rozłąki. Wszystko, co opowiedziała im babcia, okazało się prawdą, z czym Rysiakowi bardzo trudno było się pogodzić. Ewa opowiadała o swoim życiu, o tym, jak mieszkała w wynajętym mieszkaniu, jak tęskniła za synem i jak przyjeżdżała do ich domu, żeby zobaczyć syna chociaż z daleka. 2 lata później poznała dobrego człowieka, który po śmierci żony wychowywał córkę Monikę. Pobrali się, żyjąc w miłości i harmonii przez te wszystkie lata. Ale Ewa nigdy nie mogła być szczęśliwa bez syna. Zawsze miała nadzieję na ponowne spotkanie i oto nadeszło. Rysiak, zaciskając z całej siły pięści, mruczał, ja wszystko zapamiętam, on mi za wszystko zapłaci. I tylko mądrość matki, która tak długo była nieobecna w jego życiu, pomogła mu nie zrobić niczego głupiego.
Ryś był posłuszny matce, a z ojcem rozmawiał dość spokojnie. Stał jednak na swoim stanowisku i uważał, że postąpił słusznie. Ostatecznie Rysiak musiał na jakiś czas zamieszkać z matką, aby nie popadać w skrajności i nie sprawiać kłopotów. Uczucie do Moniki tylko rosło i wkrótce para wzięła ślub. Relacje z ojcem zostały nadszarpnięte. Chłopak nie mógł wybaczyć, że kiedyś okradł go z matki. Ewa również nie mogła pogodzić się z czynem byłego męża i ciężko znosiła rozłąkę z dzieckiem. W końcu co może być straszniejszego od tego? Oto cała historia. Podziel się swoją opinią w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Do zobaczenia wkrótce.